Loose change. Holy shit!
Karty graficzne są obecnie najlepsze w historii. Ich ogromna moc obliczeniowa pozwala uzyskać realizm w grach. Jednak przebyły one długą drogę, aby uzyskać dzisiejszy wygląd i moc. W tym filmie wezmę na warsztat pierwsze GPU na świecie, które wprowadziła nVidia wraz z premierą swojego pierwszego GeForce'a, a mianowicie GeForce 256. Było to pod koniec 1990 roku. Pierwsze modele posiadały 32-megowe pamięci SDRAM z zegarem GPU 120 MHz. Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Kebyazs i zapraszam Was do oglądania filmu o pierwszym GPU na świecie.
Tato, co to jest GPU?
Jasiu, to skrót z angielskiego.
Graphics Processing Unit.
I według Wikipedii
Jako pierwsza tego terminu użyła firma nVidia, wprowadzając na rynek karty graficzne GeForce 256 w 1999 roku. Głównym zadaniem GPU było wykonywanie obliczeń potrzebnych do uzyskania grafiki 3D, co spowodowało uwolnienie głównego procesora, CPU, od konieczności wykonywania tego zadania. W tej sytuacji mógł on zająć się innymi obliczeniami, co skutkowało zwiększeniem wydajności komputera podczas renderowania grafiki.
ja w swojej kolekcji posiadam GeForce 256 z pamięcią DDR firmy Creative Labs. W sumie posiadam dwie sztuki. Jedna jest full wypas, bo posiada trzy wyjścia obrazu: VGA, DVI oraz S-Video. Druga posiada jedynie VGA i w porównaniu z tą pierwszą nie posiada sporo układów scalonych. Porównam działanie obydwu egzemplarzy. Aby to zrobić, zbuduję do tego platformę testową.
Mr. Anderson.
Posłużą mi do tego płyta główna ECS, model P6VAA, rewizja pierwsza. Na płycie znajdują się m.in. gniazdo procesora PGA 370, 3 sloty na pamięć SDRAM z obsługą do 1,5 GB pamięci, 2 złącza IDE, 1 FDD, gniazda 1 AGP, 4 razy PC, 2 razy ISA, 1 serwisowe. Chipset płyty VIA VT82C693A Apollo Pro 133. Zasilanie odbywa się przez 20-stykowe złącze ATX. Z tyłu płyty znajdują się wejścia-wyjścia. PS2 na myszkę i klawiaturę, 2 razy USB, port równoległy, 2 razy szeregowy, gamma port, 3 razy jack. Na płycie głównej będzie grzał się procesor Intel Pentium 3 o taktowaniu 933 MHz. Pamięć podręczna 256 KB, prędkość magistrali 133 MHz, litografia 180 nanometrów. Zapędy procesora będzie chłodziło oto takie chłodzenie. Za pamięć operacyjną będą odpowiadały 3 kości SDRAM, każda po 128 MB. Za zasilanie będzie odpowiadał taki mały, zgrabny zasilacz Chieftec 300 W.
A za przechowywanie danych będą odpowiadały dwa dyski twarde HDD, WD i Seagate, każdy o pojemności 80 GB. W składanym zestawie nie może zabraknąć stacji dyskietek, odtwarzacza płyt CD oraz DVD. A to wszystko zamknę w takiej oto stylowej obudowie z końca lat 90., którą uprzednio wyczyszczę. O dziwo, nie jest ona pożółknięta. Jedynie umorusana. Aż dziwne. Widocznie zrobiona jest z dobrej jakości plastiku. Pora złożyć wszystko to do kupy. Jak zwykle puszczę to w przyspieszeniu.
Lots of guns.
I am the voice of Knight Industry 2000's microprocessor.
Wszystko złożone do kupy. Pora sprawdzić, czy majonez będzie git. W komputerze znalazła się również kieszeń na dysk twardy oraz dedykowana karta sieciowa. Płyta główna nie posiada zintegrowanej. Jak zwykle po uruchomieniu chwila niepewności i majonez jest git. Albo jak kto woli, git majonez. Post BIOS uruchamia się. Informacje o zainstalowanych podzespołach wyświetlane są prawidłowo. Błąd w baterii spowodowany jest wymianą na nową. Wypuszczenie na rynek przez Nvidia pierwszego GeForce'a przyczyniło się do rewolucji na rynku kart graficznych. Można powiedzieć, że przez to nastąpił zmierzch Tytana 3DFX. W tym samym roku do kin wszedł film Matrix, który namieszał w kinematografii.
The answer is out there, Neo. It's the question that drives us.
What is the Matrix?
Pora na testy. Początkowo na komputerze miał być zainstalowany Windows 98, jednak ostatecznie zainstalowałem Windows XP Professional i dlatego zamiast trzech kości po 128 MB włożyłem 3 po 256. Przed testami jeszcze szybki rzut okiem na programy CPU-Z i GPU-Z. Wszystko zgadza się. Testowanie zacznę od 3D Mark 2001. Przebieg testu pokazuję w dziesięciokrotnym przyspieszeniu. Wynik testu to 2061 3D Marków. I jest to dosyć dobry wynik. Kolejny test to demo do testowania możliwości graficznych GPU wypuszczonych przez Nvidia. Pierwsze takie demo zostało udostępnione wraz z premierą pierwszego GeForce'a i są wypuszczane do tej pory z każdą nową generacją GPU. Obecnie wyświetlane demo jest w rozdzielczości 800 na 600. Nie wspomniałem wcześniej, testy są przeprowadzane na tej bogatszej karcie graficznej. Liczba klatek waha się od 20 do 25.
To samo demo w rozdzielczości 1024 na 768 uzyskuje od 17 do 20 klatek. Najprzyjemniejsza część testów. Testy w grach. Jako pierwsza gra Rycerze i Kupcy, Bunt Chłopów. Gra w rozdzielczości 1280 na 960. Tutaj niestety Fraps nie pokazuje klatek. Jednak w moim odczuciu jest koło 25.
Gotów.
Test Driver 6, rozdzielczość 1280 na 1024, 16 bit, średnia klatek 50. Tony Hawk Pro Skate 2, rozdzielczość 1024 na 768, średnia klatek 30. Revolt, rozdzielczość 1280 na 800, średnia klatek 55.
Turtix, tutaj ustawienia są automatyczne, nie wiem, jaka jest rozdzielczość. Średnia klatek 45.
Tato, dlaczego grasz grę na dzieci? Daj, ja poglam.
Bo tata duże dziecko.
Ha, ha, ha!
Pro Pinball, ustawienia wysokie, rozdzielczość 1024 na 768. I tutaj całe 17 klatek. Na koniec Hitman, codename 47, rozdzielczość 1280 na 1024, średnia klatek 40.
I knew you would. Now, go and find some clothes to put on. Good. It's time to move on, my friend. Go to the... You are doing very well. Next task is to enter the next room. Good. As you can see, things are... See? That wasn't so hard, was it? You are doing just fine, my friend. Now continue the next exercise. Excellent.
Jak dla mnie zestaw z tym GPU wymiata. Na początku lat 2000 większość społeczeństwa grała w rozdzielczości max 800 na 600 przy 20 FPS-ach. Nvidia, wprowadzając na rynek pierwszego GeForce'a, pozostawiła swoją konkurencję daleko w tyle. Jeżeli będziecie mieli takie życzenie, porównam karty konkurencji, to jest 3DFX i ATI. Co do testu drugiego egzemplarza, nie zamieszczam w tym filmie. Osiągną te same wyniki co pierwszy. Po prostu jest okrojony z wyjść wyświetlania. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do pozostawienia komentarza pod tym filmem.
Subskrypcji mojego kanału, oglądania moich kolejnych, jak i poprzednich filmów. Przy tym projekcie kolejny raz świetnie się bawiłem i cieszę się, że udało mi się uratować kolejny sprzęt od zapomnienia. Takich rodzynków historii coraz mniej zostaje na tym świecie. Tymczasem do kolejnego zobaczenia.